Proszę bardzo, osiemnastego luty. Nie ma tu żadnych urządzeń nic miernika, które mogłyby wpływać na wartość pomiarową. A widocznie o, pokazywałem, jak to wygląda, kiedy nie ma żadnych interferencji, prawda? No, chodząc po pokoju tutaj można odczuć, yy, zaobserwować, prawda, różne kierunki pokieruje. Może gdzieś tam w kierunku za okno, nie wiem, po drugiej stronie ulicy, bo niby tutaj jest yy, płaszczyzna pomiarowa od przedniej strony yy, miernika. Czyli wskazywałoby, że niby z tamtego kierunku przychodzi sygnał, prawda? Gdzieś niby stamtąd może. Ktoś tam za sąsiadami, ktoś mógłby, mógłby ewentualnie pewnie dżemować, bo raczej nie sąsiedzi, prawda? Tutaj jak się obrócimy w tą stronę, to no też mamy tu jakieś takie aberracje. Więc yy, no zastanawiające, co to jest. Tak jak pokazywałem, kiedy, kiedy pole jest praktycznie, jest praktycznie zero, kiedy nic się nie dzieje, yy, więc tutaj musi coś wpływać, jakaś zewnętrzna siła na pojawienie się tych pomiarów.